Siemano, siemano. Z tej strony Ojanek. Dzisiaj będę grał w Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zachęcam jeszcze do innych live'ów. Do na przykład, nie wiem, no innego z Flight Simulator, jak wam się spodoba, a będziemy latać ten i będziemy zdobywać samoloty. To jest część takiej o samolotach, będą jeszcze o czołgach, łodziach i ten live będzie tak. Chwilkę poczekamy, żeby em, weszli. Chwilkę poczekam. Chwilkę sobie poczekamy. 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 Poczekamy sobie troszkę. Tak jeszcze do dwudziestu. Na chwilkę coś zrobię. Nie chcę. Dobra. Też wpadacie na Young F dwadzieścia dwa. To będzie taki. Też spoko. Dobra.
To jutro się wyciszę. Będę zaglądać, czy ktoś będzie wchodzić. Jeszcze minutka. Minutka. Pytacie się pewnie, ile będzie trwać. Będzie ponad dwie godziny, a do dziewiętnastej dwadzieścia, więc co? Co sobie teraz zagramy? Tym samo, tym modelem chyba. No, on jest fajniejszy. Nas. Dobrze. Zaraz przyjdę. Bierze się. Bierze się. Przepraszam, ale mi coś się zepsuło. Dobra. Lecimy sobie do góry. O! A mam zapas mega fajny. E, gdzie są ludzie? E, samoloty. Nie widzę. A w ogóle da się koby robić tym? Nie da się. Szkoda. Akwacher? Też się nie da bez. Ale fajny mega model. Dobra, skręćmy sobie. Gdzie są samoloty? Przed na... O, pojawił się. Pojawił się. Dobra, weźmy do środka.
Dobrze. Mamy. Mamy that dude, tam gościa, mamy Aidin Iwano, trochę sporo, ale może spróbujmy ten. Coś się dzieje. Nie patrzcie, kogo tu ja mam. Trochę widzowie. Bo ja mam tego. Ty, bo ktoś mnie strzela. Przepraszam, ale nastawiałem coś. Strzel! Nie udało się. O, mamy jedną linię. O kurde. Oj, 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 oj. Mam problem. Jest tu tyle, kurde. Jest nas trzech na... O kurde. Dedłem. Dedłem. No. Zastrzelili mnie chyba. Wiecie? Zastrzelili mnie. No, to ej, bo my mamy przecież tutaj realistyczne bitwy symulacyjne chyba. No, tak. A, nie da się. Da się. Chodźmy. A tam w ogóle. Jak u was tam w szkole? A nie da się. To, a, bo to są na punkty. A, git, to zagram sobie czołgiem. Nie wiedziałem, wiecie? Nie wiedziałem. Jak u was tam? Nie wiedziałem, tylko coś zobaczę, widzowie. Bo mi ten mikrofon, bo mam taki mega fajny mikrofon. Um, North Texas, Action, też fajny jest. Tylko trzeba mieć wykupionego Windowsa, żeby...
Dobrze, pewnie nie słyszycie, bo ja też oglądam. Ty, no nie gadaj, że... Ty, no nie gadaj, że samolot spół... Nie, to czołg! Um, bardzo fajny. My, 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 my. My nie kierujemy się w to. Co się dzieje złego, więc kręćmy. Bardzo wchodźcie na F jeden, kanał F jedenaście. Też to jest spoko nowy kanał. Będą nagrywki, ale... O, wiesz... O kurde, dostał. Od... Kurde, nie, nie, nie rób tego, Janek. Jest, kurde. Nie wiem, jak się w to gra, wiecie co, widzowie, ja jestem taki o... A mnie już pokonali, ale dostajemy. Turm, nagroda dzienna, mowę to. Wiecie co? Podgłośnie, żeby mnie lepiej słychać. Chyba mnie słychać. Czy mnie słychać?
Turm, nagroda dzienna, mowę.
Dobrze, do mnie słychać.
Wiecie co? Podgłośnie, żeby mnie lepiej słychać. Chyba mnie słychać.
Ile się czeka?
Czy mnie słychać?
Nie.
Turm, nagroda dzienna.
O, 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 już.
Dobrze, mnie słychać. Wiecie co? Głośno.
A nie będę wam zdradzać, ale będą filmy. Filmy z, z kraju.
Słychać. Ile się czeka? Nie słychać. O, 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 już.
A nie będę wam zdradzać, ale będą... Kurczaki, co się dzieje? Stójcie, stójcie, stójcie. To działa. To też działa. Coś mi nie chce działać, wiecie? Dobrze. Ludzi szukam. Dziękuję za trzy łapki w górę.
Dziękuję bardzo. A teraz powiedzcie mi, napiszcie na czacie, gdzie są... O, widzę, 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 widzę. Dobrze. Ile nich jest? piętnaście. Dobra, dolecimy. Cześć. Kogo tu ja mam? Ta trzecia osoba? Niech zostawi lajka. A, powiem tak zresztą. Ym, to będzie taki kanał, gdzie będzie, będą podróże. Będziecie mogli widzieć moją twarz. Ale nie będę wam zdradzać. Może będą się pojawiać. A tak czy siak. O, o, już. Ej, bo już atakują, dobra. Nie puszczę, bo nie wiem po co jest. Dobra, zlećmy. Jak ktoś będzie chciał ze mną zagrać, to to. Oczywiście. Halo? Dostanie w końcu Japończyku? Ty, to jest japoński samolot. Asystą jestem, dobra? Dobra, dać. Gdzie są wrogowie? Tam są. Dlaczego jedna osoba ogląda? Ej, dla was się tak staram. Hmm. Dobrze, polecimy sobie. Dobra, mamy już. Skręcimy. Taki... Ja lubię ten. Nie mamy trzy.
Ludzie, weźcie, wy macie tyle tutaj, a wy nie lecicie. A ty! Poleciał. Dobra, ile ja mam ammo? No to lipa. O, ty, jak to? Aha. Ale ja nie wiedziałem, że ja dostałem tak mocno. Ej, bo ja... Ty, bomba mi... Robię fucking B. Nie da się, kurde. Dobra, poleci. Jakby byłoby coś takiego. No, mogę powiedzieć, że... Dobra. Jestem... A może teraz sobie potestujemy jakieś? Bo... Badaj, ten mi się samolot. On jest fajny. Ale... Cześć. No, może polećmy sobie jakimś... No, ten... No teraz sobie potrenuję. Bo mam ten w Izraelu jest F szesnaście. I mi się tak podoba. Na serio.
Przepraszam, ale zobaczmy, czy to umie, czy to umie koły. Do dołu, do góry, no, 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 no takie jest ósemka, no nie jest to taka, ale wiem, że przy mniejszych, a kwachedben? O, nie, to nie jest kwachedben. Ach, do dołu. Weźmy wyłączmy. Który to guzik był? A mnie dziwi, bo nie wiem, czy to działa te takie pociski, nigdy nie było. A gdzie jest jego ślad? L. Jak był jeszcze o tutaj taki w pasku dole, to byłoby fajnie. Dostał czy nie? Nie dostał, dobra, to się pobawmy. Ty? Ty? Dlaczego mi to nie działa? Tam A, E. Oczywiście, dlaczego mi to nie działa? Nie. O. I weźmy tak, weźmy tak, do góry nogami. I zejdźmy do dołu. D. I podejdźmy do wy, do wy. Tak, to jest mój taki. Pytajcie się, dlaczego ja tak robię. Bo to jest mój plan. O, myślałem, że ten nic się nie stało. Że jak tak robicie, to tak mylicie, że lecicie do góry, odpalacie flary, mówicie, dobra, spokój, podwozie, mówicie, podaje się. Na wszelki odpaliłem, mówicie, chowacie podwozie. Nie wiem, co to jest, co robicie.
Tak, odpalmy sobie teraz podwozie. No wszelki, bo się boję. Ja, a sobie to. Dobra, poddajemy się. A nagle. Lecicie? Czy nie? I odpalacie lotnik i czekacie, aż wywalacie. Trafiliście, co nie? Sobie zakręcicie. Nie działa. O kurde, znowu, znowu, znowu. O kurde, znowu, znowu, znowu. Dobra. Dobra. A wy to opatrzycie. Przepraszam, ale mi coś laguje non stop. Że spędza się i... O kur... Co się stało? Ty. Ty. Nic się nie stało. Ty. Wyłącz. Ty. Wyłącz. Ty. O, przepraszam, ale mi coś... Przepraszam. Przepraszam widzowie, ale mi coś wyłącza non stop z tego O B S-a. Znowu i znowu i znowu, znowu i znowu i znowu. Wyłącza mnie. Dobra, chociaż to niech się nagra.
O kurde. Dostałem gdzie? Gdzie ja dostałem? Gdzie dostałem? Skrzydła? O nie, przelotówka mi się zrobiła. Mogę do domu, ale chociaż chcę zastrzelić go. Ty? Ty no jest git teraz w sensie, ale... Ale działa wszystko? Więc mnie teraz przepuszczę powietrze. Leopard. O kurde! Co to było?